Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części kursu Unity 2D. Tym razem zajmiemy się jointami, czyli będziemy symulować pewne zachowania. Na sam początek, na pierwszy ogień proponuję mm, dodać komponent fizyka Spring Join. Do czego on służy? Będzie symulował nam zachowanie sprężyny. No i musimy tutaj powiedzieć mu. Od czego do czego, czyli od jakiego punktu do jakiego punktu, czyli na jakiej przestrzeni jest ta sprężyna zawieszona. Jak widzimy, na razie punkty są dwa. Stąd, dotąd. No, słabo trochę, ja chciałbym, w stosunku do tych monet na górze, OK? Pojawiają nam się różne kreski, ale to za chwilę. Omówimy. Już widzimy, że mm, nasz nasza moneta zachowuje się w odpowiedni sposób. Ustawiliłem właśnie przed chwilą connected anchor, nie, wiem, może tak się to mówi. W tym miejscu, czyli od środka naszej monety, czyli istniejącego, wow, do tąd będzie działała ta się ta siła tej sprężyny to tak jakby tam były te elementy przyczepione. O, dobra. Z kolei, jeżeli tutaj zmieniłem, widzieliście, że się trochę inaczej zachowało. To tak jakby ta śruba, bo teraz to jest zastosowane do środka naszej monety, a że to jest okrągły sprite, to jest kwadratowy, to to pada idealnie w środek. Jeżeli byśmy mieli jednak jakiś niestandardowy, na przykład, nie wiem, może coś tutaj. Znajdę w jakichś itemach. O, mamy klucz, mamy klucz, fajnie, mamy klucz. Dodajmy mu coś takiego na szybko. Cyk, cyk, oś, wracaj. Malutkie to takie kurczeczone. Dobra, obróćmy go. Ok, dodajmy mu tą fizykę, Rigid Body. Oraz dodajmy właśnie e, joinda. Tutaj na razie sobie zablokujemy to. I również chcemy z tego miejsca. Spójrzcie, jak się teraz to zachowa. Jakoś tak dziwnie. Jakoś dziwnie, prawda? Jednak, e, moi mili, jeżeli. No, widzicie, rotację mam ustawioną. Ok. Jeżeli ustawimy sobie anchor na. No, o, w tym miejscu chcę, żeby. O, przez dziurkę od klucza, ok? Widzicie? Teraz zachowuje się tak, jak powinien. No, ale tutaj przez tekstury przechodzi, co jest. E... O, wystarczy włączyć kolizję, czyli e... kiedy się tak dziwnie zachowujesz, to zachowuj mimo wszystko kolizję, ok? Tylko, że mam kolajder źle ustawiony, bo widzicie, tutaj jest za wysoko troszkę. Tu w ogóle nie, nie taki kolajder jest do tego, ale. No, mniej więcej, o. Chyba, że damy tak. Nie no, to, to. Nie no, tak. O, okej, okay, tak. No, ale to już jest przynajmniej trochę zbliżone zachowanie do tego, czyli tak, jakbyśmy tutaj powiesili sprężynę, nie? I. Od tego miejsca po prostu na tej sprężynie by to wisiało. Wiadomo, że nie od środka, bo tu jest dziurka, przez którą się wrzuca tą sprężynę. O! To myślę, że jest najlepszy jakiś przykład na to. Oczywiście zachowane będą te wszystkie właściwości fizyczne, czyli im dalej będzie się to znajdowało, to ta sprężyna tak jakby się rozciągała, a potem puszczasz i. Tak jak ktoś trzyma jakąś gumkę, recepturkę i tak daleko naciągasz, naciągasz. To jest taka kwestia zaufania. Kto pierwszy puści? Tak samo i tutaj. Im dalej e, odejdziesz z tym, tym zwieńczą się to zadziała. Co my tu jeszcze mamy tak w ogóle? E, ustawiona jest tutaj maksymalna odległość, którą e, pokazuje nam właśnie ten przedział taki mm, od tej kreski do tej kreski, prawda? To to jest... Taka, taka odległość ma być zachowana. Tak duża jest ta sprężyna, okej? Okay? Możemy oczywiście sobie to zmniejszyć. I teraz oj, sorry. I teraz działa na ten klucz fizyka, czyli grawitacja do dołu, ale równocześnie to do góry nam ciągnie, bo jest ta sprężyna, prawda? Tu dalsze opcje to są taka skoczność, tak? Ja to modyfikuje w pewien sposób zachowanie, nie jestem w stanie aż tak dobrze tego wytłumaczyć. Natomiast frequency to jak silnie to działa, jak silna jest ta sprężyna. Czyli jak mamy teraz piątkę, to jest dosłownie odciągnę kawałek, to to strzeli, przychali. A jeżeli tam małe, tam przecinek, Oj. Przecinek 1. A to widzicie to taka taka kiepska ta sprężyna. O, o, tu trochę, trochę działa, no ale jeżeli damy już na maksa, no to wiadomo, że z większą siłą będzie działało. Także to jest Spring Join. Mamy tu jeszcze jedno pole Connected Rigid Body. Tutaj powinienem sobie co prawda ustawić, który to jest pieniążek. To jest Gold Coin, to jest to, tak. To tu mamy klucz. Przeciągamy nasz Gold Coin i teraz e, Connected Anchor będzie w, relatywnie do tego, czyli jeżeli nie mamy ustawionego Connected Rigid Body, to to co tutaj wpiszemy, to są współrzędne globalne, czyli tego świata całego. Natomiast jeżeli ustawimy sobie jakiś przedmiot, w stosunku do którego ma się tak zachowywać, to już będzie relatywnie do tego, czyli od tych współrzędnych dodamy 1x, dodamy 1y, odejmiemy 1y. Czyli o to, o to chodzi. No. Także to jest. Spring Joint.